Wyobraźcie sobie, że macie przyjaciela i go tracicie. Nie wiecie, gdzie on jest i próbujecie go znaleźć. Słuchajcie, ja w tym momencie jestem właśnie w takiej sytuacji, gdzie jest gdzieś moja owieczka Lucy, którą muszę odzyskać, która jest nieodłączną moją przyjaciółką od wielu, wielu lat. I moi drodzy, jeśli wierzycie w to, że to się uda, że uda nam się odzyskać owieczkę Lucy, która naprawdę jest bardzo, dla mnie bardzo ważna, to słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, musicie mnie wesprzeć, ponieważ no normalnie już nie mogę wytrzymać. Ten cały on, wyobraźcie sobie, że ciśnie ze mnie jakąś taką lekką bekę i każe mi wykonywać różne zadania. Tutaj miałem zbudować jakiś domek, tutaj przynieść jakieś krowy, tu ogarnąć, słuchajcie, blok złota, nie wiem po co, nie mam pojęcia. Więc moi drodzy, dobijmy pod tym odcinkiem 2000 łapek w górę, będę mega, mega happy. Podbijmy trochę aktywność na tym kanale, bo mam zamiar coraz to więcej i fajnych filmów dla was kręcić. A co jest, słuchajcie, ważne, mamy kolejne zadanka. Dziś kolejna przygoda. Odwiedź znacznik tutaj i wykonaj 3 zadania. Możesz mieć przy sobie tylko jedzenie, powodzenia. Okej, słuchajcie, no to te znaczniki, chodzi o te takie z tej mapek. No i gdzieś my mamy... O, jest tutaj, patrzcie, jest na czarno, dobra, trzeba go tylko znaleźć. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy go widać gdzieś? Tam jest baza. Dobra, tam jest 1, 2, 3, ale tutaj nigdzie nie widzę. Dobra, słuchajcie. Z tego, co jest tutaj napisane, mogę mieć tylko jedzenie przy sobie. Słuchajcie, mam tylko... Nie! Znowu ten parówka! Panie świnko! Panie świnio! A masz! A masz, dobra, leży, słuchajcie, pokonałem go. Jak widzicie, mogę mieć przy sobie tylko i wyłącznie jedzenie, więc od razu to sobie wyrzucam. Nie wiem, jak ja sobie poradzę. Trochę to dziwne, że mam tylko mogę mieć jedzonko, ale zróbmy tak, słuchajcie, jakoś muszę tam dotrzeć do tego znacznika tutaj, w ogóle nawet nie wiem, gdzie on jest, ale zaraz go będziemy szukali i sprawdzę, czy coś jest w skrzyni. Okej. Jest chleb, słuchajcie, weźmiemy sobie 16, trochę tego pieczonego ziemniaczka sobie odłożę. I co by tu zrobić? Czy faktycznie zostawić miecz i drewniany, znaczy diamentowy kilof? Tak, zostawię, posłucham go. Posłucham go. I co jest mega ryzykowne? No to muszę, nie wiem, diamentowe buty wszystko odłożyć. Trochę kaszana. Dobra, wiecie co? No, wezmę to ze sobą. Totem nieśmiertelności na wszelki wypadek wezmę, słuchajcie, bo to jest jednak... W ostatnim odcinku przekonaliśmy się, że to jest jednak bardzo przydatna rzecz w takim niedogodnym miejscu jak to. Więc co, słuchajcie, musimy znaleźć ten znacznik tutaj. Ja nigdzie nic więcej nie widzę. Dobra, tu już jest ten w złotej zbroi na drzewku, typo świniol.
Gdzie jest? O, jest, mam! 134 metry. Dobra, ciśniemy tam, sprawdzimy, co się tam takiego dzieje. Co jest na tym znaczniku. Tam jakieś zadanka nas czekają. No i mega jestem ciekaw, czy faktycznie uda mi się tam dotrzeć. Więc jeszcze tak na rozpoczęcie przydałoby mi się trochę netherracku, słuchajcie. Netherrack jednak będzie, myślę, że przydatny w tym momencie. Więc idziemy, idziemy. Okej. Okej, okej, wskakuj. Dobrze, i co dalej? I co dalej? Gdzie ja mam tutaj iść? Na górę jakoś? Czyżby to było na górze? Trochę tak. Tylko... Tam, dobrze. Dobrze, że mam trochę bloków. Te 32 bloki na pewno mi pomogą. Jezu, jak to wygląda. Naprawdę, Nether w tym Minecrafcie wygląda kozacko. Więc lecimy na samą góreczkę. Okej, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Okej, i teraz gdzie to jest? Tam, tutaj, okej. Tylko tak, żeby nie spaść i się nie zabić. Okej, fajne jest to, że na tym można się wspinać. To jest naprawdę kozacka rzecz w tym Netherze. Te pnącza takie dziwne. Okej, mamy znacznik już coraz bliżej. Zostało 56 metrów. Co tam nas czeka? Okej, tam coś jest. A, to jest ten czarny znacznik. Słuchajcie, myślałem, że to on. Patrzcie na to, to normalnie jakby głową patrzył w dół, widzicie? Ostro, jeszcze te czerwone jakieś takie, jakby to by były jego barki. Myślałem, że naprawdę ktoś tam stoi. Okej, coś mamy, słuchajcie. Wojan, Palion, Kati? Okej. Słuchajcie, to jest mega, mega dziwne. Bo mamy tutaj wejścia i patrzcie, jest żółty, zielony i czerwony. Okej, słuchajcie, przechodzimy Wojana. Przejdźmy Wojana, zobaczymy, co tutaj jest. Okej, słychać jakieś dźwięki. To zaczyna być trochę przerażające, powiem wam. Okej, mamy to, patrzcie. Tam coś jest. I tutaj, słuchajcie, jakiś parkour dziwny. Czy ja mam to przechodzić? Słyszeliście to? To jest coś nietypowego, patrzcie. Okej, czyli klapa się zamyka tutaj. Czyli ja dam radę tam przeskoczyć? Tak, okej. Otwórzmy to i to. Tylko żeby nie spać, błagam, błagam, błagam. Dobra, jest. Co tutaj się dzieje? Ten się tak zamyka, a ten... A ten... Tak, okej. To trochę ułatwia sprawę. Dobra, chcę bezpiecznie wrócić do mojej bazy. Proszę bardzo. Dobra. Tutaj wskoczymy. Cyk. Wow! Jezu! Się przestraszyłem. Myślałem, że spadam. Co to jest? Co to za zbrojka? Ty. Nederowy napierśnik?
Co? Ej, ona jest lepsza od diamentowej? 6, a ta ma 8. 3 do wytrzymałości zbroi, 3... Ej, ona jest kozacka, słuchajcie, tam... Ej, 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 to słuchajcie, okazuje się, że to będę jakoś wynagradzany. Dobra, sprawdźmy, jak to się zamyka tylko. Dobra, z tej strony się zamyka, więc... Wow! <laughs> Okej. To w taki sposób, tutaj chyba powinienem doskoczyć. Dobra, podskoczymy. Dam radę tu doskoczyć. Wow! Ej, to było mega groźne, nie? Dobra, cyk. Te dźwięki! Jest! Udało się, słuchajcie, mamy to ogarnięte. Co to w ogóle jest? Co to za bloki? Jakieś w ogóle animowane, bo tutaj jest taki jakby cząsteczka. Jeszcze kapie to coś. O kurcze. Ej, grubo to się robi, naprawdę gruba akcja. Jak ja mam teraz tam wskoczyć? Czekajcie, bo ja mam tutaj netherrack. I chyba mogę sobie zrobić tutaj ścieżkę ewentualnie do wyjścia. Ej, no dobra, mamy napierśnik, to jest kozacka sprawa. Dobra, ej, może byśmy zrobili teraz Paliona? No dobra, w takim razie czas na podróż do <laughs> Paliona? Przejścia Paliona, dobra, przechodzimy, słuchajcie, on wymyślił sobie jakieś różne przejścia. Pokonaj wszystkie pigmeny i pigliny. On oszalał? Słuchajcie, co tu się dzieje? Okej. Są tu ziomki i one biegną do mnie. Ale jest, słuchajcie, trochę kaszana, bo ja nie mam... Co to jest? W ogóle jakiś ma skórzaną zbroję. Ej, wiecie co? Zróbmy to inaczej. Wiecie co? Ja muszę mieć jakiś miecz, żeby zacząć walczyć faktycznie z nimi. Więc wiecie co? Zrobimy na szybkości crafting z tego drewna spaczonego, tak? Że to jest spaczone drzewo. Więc trzeba by było jakoś to rozegrać. Dlatego biorę od razu dechy i robię miecz. To jest mega ważne. Nawet drewniany, słuchajcie. Niech to będzie drewniany miecz, ale już jakaś podstawa, żeby zacząć walkę. Dobra, zróbmy crafting, zróbmy patyki i gdzie my mamy crafting? Dobra, jest tutaj. Cyk. O, i mieczyk. Mieczyk. Dobra, miecz jest drewniany, okej. Słuchajcie, dla pewności jeszcze mogę zrobić siekierkę, tak, żeby było można zobaczyć. Słuchajcie, to ma ataku 7 obrażeń, to ma 4, tylko że to jest dużo, dużo wolniejsze. No, ale już jakieś niebezpieczeństwem jesteśmy, zaczynamy być. Okej, dobra, także moi drodzy, lecimy na wyprawę. Musimy pokonać wszystkie pigmeny i pigliny, więc sam do końca nie wiem, jak to się... co tu się będzie działo. Okej, słuchajcie, może zaczniemy na sam początek. Ty, ale...
Gdzie to są te moby? Słuchajcie, dobra. Walka z wami, kurczę ty! O shit, o shit, o shit. Dobra, wchodzę tu. Okej, o nie! Wow, wow, co tu się dzieje? O kurczę, jakaś skrzynia, ej, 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 jakaś skrzynia. Dobra, biorę i chcę zobaczyć, co tam jest. Wow, diamentowy kilof! Dobra, ej, gonią mnie. Tutaj jest kolejna skrzynka. Szybko, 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 szybko. Co? Netherowy. Dobra, aż ty. Ty też chodź tu, pokonam ciebie, gościu, nie masz szans. Dobra. Leżysz, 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 leżysz. Wow, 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 wow. Dobra, zjedzmy szybko, cokolwiek. Dobra, okej. Tutaj mamy zbrojkę, słuchajcie jeszcze. Nakładam ją, netherową zbrojkę. Okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Jest. Słuchajcie, pokonałem wszystkich. Patrzcie, to jest ta netherowa zbrojka. O kurczę, ale jajca. Normalnie nie uwierzycie w to, patrz na to. Ty, tam jeszcze mały jest. Wszystko wziąłem, zabrałem ze sobą. Ej, czy ja mam wszystko? Okej. Gościu, niestety, ale miałem pokonać wszystkich, więc chyba ciebie też o to chodziło. No... Patrzcie, złoty jeszcze mieczyk dropnął gdzieś tutaj. Kozacko. Złoty miecz. Naprawdę niezłe lootingi tutaj dostaję. Luty, nie? Dobra. Ej, udało się, udało się, ogarnęliśmy wszyściutko. Takie, że w takim razie lecimy do ostatniego przejścia, którym będzie, słuchajcie, przejście Kati. Muszę jeść, muszę zjeść. Okej, wchodzę. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Mam nadzieję, że nic takiego groźnego, bo to trochę taki charakter, słuchajcie. No wiecie, Palion tu waleczny, lubi powalczyć. Wojan dobry w, nie wiem, parkura. A, czekaj, coś tu, kolejna skrzyneczka przygotowana. I co tu jest? Jedwabny dotyk, okej, jedwabny dotyk jest o tyle fajny. Ty, ale tutaj jest jakiś w ogóle rysunek. Tak, to jest rysunek. Słuchajcie, czy ja mam go odwzorować tutaj? Ja kojarzę tą zabawę. To jakby takie puzzle trochę minecraftowe. Okej. Znajdźmy złoto. Znajdźmy złoto, czekaj. Złoto i jedwabny dotyk, okej. Rozumiem, rozumiem, czyli wszystko jasne. Dobra, przejdźmy sobie w taki sposób. Tu może przejdźmy od razu do złota wydobywania. Nie wiem, ile tego złota potrzebuję, ale wykopmy go. Cyk, raz. Dobra, jedwabny dotyk poszedł. Dwa. Trzy, cztery, pięć. Okej. Jeszcze więcej drewna. Skąd ja mam wziąć? Tamto. Dobra, to jest złoto. Spoko. Bierzemy, to też weźmiemy. Wow! Nie, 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 znowu kąpiel w lawie? Znowu nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
Czekaj, 7, to trochę za mało, tak mi się zdaje. Więc okej, trzeba jakoś to... Okej. Mamy to zrobione i czekaj. 8 dokładnie, patrz, raz, dwa, trzy, cztery. Tylko słuchajcie, czy to ma być lustrzane odbicie? Jeszcze jedno złoto, jeszcze jedno złoto. Tylko poproszę jedno złoto, które znajduje się tutaj. Fajnie. Dobra, weźmy je. Tylko muszę trochę wyżej podskoczyć. Cyk i mamy. Okej, świetnie. Lecimy teraz do tego. To jest też do rozwalenia. Czy to dam radę siekierką? O, fajnie. Dobrze, dobrze, że udało mi się ogarnąć siekierkę, bo inaczej bym musiał to rozwalać łapką, ale to jednak trochę szybciej, bo jednak to też jest do wykorzystania ten bloczek. Tak mi się wydaje oczywiście. Ale raczej dobrze mi się wydaje. Dobrze, to tak, złoto jeszcze idzie tam. I tutaj powinniśmy zrobić... Ty, ale tego bloku jest. Tutaj, no trochę przesadził ten cały on. Ale dobra, spróbujemy. I teraz tak. Wydobywamy ten czerwony. Wydobywamy ten czerwony. I tego czerwonego trzeba troszkę mniej już. Dobra, także to jest do zrobienia, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12, dobra, 12. Dobra, znowu te dźwięki. To czy to jest normalne, że takie dźwięki są w Netherze? Wy musicie dać mi znać w komentarzach, bo podejrzewam, że na pewno lepiej ogarniacie ten Nether niż ja. Więc możecie dla mnie dać znać, czy faktycznie te dźwięki, które ja cały czas słyszę, te przerażające dźwięki, one są autentycznie w Minecrafcie, czy to po prostu ja coś zrobiłem i po prostu taki jest dźwięk? To jest mega zastanawiające. Okej, tego bloku potrzebujemy dosyć sporo, bo go jest tutaj najmniej, a jest najwięcej do wykorzystania. Okej, ciśniemy. Zróbmy to. Okej, lawa będzie leciała. O nie! Znowu! Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem, że mnie to podpali. Dobra, budujemy dom. Raz, dwa, trzy. Okej, cztery. I teraz tak. Muszę mieć ten bloczek, więc tutaj na pewno ten poziom. Okej. Dobra. Ej, znowu jedzenia mi brakuje. Kurczę, to jedzenie tak szybko idzie. Dobrze. Cyk. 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 Cyk i cyk. Dobra. Tego jedzenia naprawdę idzie tutaj ogromna ilość. Po prostu ogromna ilość. Dobrze, że mam w ogóle tą zbrojkę, tą netherową. Będzie trzeba ją w ogóle zenchantować. Patrzcie, że ona jest kompletnie dojechana, że tak powiem. Naprawdę odjechana zbrojka. Kurczę, jak długo mi to zajmuje. To, co to w ogóle za blok jest? Czy ja gdzieś go znajdę? 4 kawałki muszę takie mieć. Dobra, przekopmy się tu, bo widzę, że tu ktoś zrobił sobie hecę.
Okej, gdzie ja znajdę? Tu jest, dobra, jest ten bloczek, spoko. Także musimy wykopać go razy 4, raz, dwa, trzy, cztery i ostatni bloczek to będzie tamten. Dobra, jeszcze te bloczki i chyba będzie starczy. Normalnie chyba starczy to wszystko ogarnięte. O nie, do lawy mi wpadł. No trudno, dobra. Kończymy tą zabawę, słuchajcie. Musimy to dokończyć, bo zostało nam niewiele czasu, a czas się... O kurczę, to trochę źle ułożone, ale dobra, niech będzie tak jak jest. I co teraz? Musimy tutaj wskoczyć. Trochę rozbudować to wszystko. Okej, czyli tutaj jest uzupełnione. Raz, dwa, trzy. Dobra. Co jest ważne? Tutaj zauważyłem, że mamy do zrobienia jeszcze jedną rzecz. Teraz tak. Trzeba będzie coś takiego ogarnąć. Dobra. I zostanie tylko położenie 4 klocków. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, i to wszystko uzupełniamy. Dobra, trochę utknąłem, więc spróbujmy zrobić to tak, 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 tak. Pięknie, pięknie, ładnie, cudownie. Tralalin, tralalam. Kurczę, ej, tu trochę brakuje mi tych bloków. Znowu muszę wykopywać je. Nienawidzę tego kopania, tego drewna. Muszę mieć jakąś lepszą siekierę, powiem wam. Muszę to trochę ogarnąć sobie. No ale to spokojnie, może jeśli będę wykonywał dalej te zadanka, to uda mi się dalej coś w jakieś fajne itemki ogarniać od on. Ej, dosłownie 4 kawałki mi zabrakły. Nie! Nie. Raz. Dobra. Dwa. Okej. 3. I 4. Okej, to już chyba będzie koniec, słuchajcie. To już będzie koniec. Nareszcie! Mam nadzieję, że po takich katuszach, słuchajcie, po takiej tyranii z jego strony będę mógł odzyskam Lucy, nie? Dobra. Wskakujemy sobie tutaj, tutaj i uwaga, uwaga. Nice, nice, udało się, słuchajcie, udało się ogarnąć wszyściutko. Zobaczcie, jest to odwzorowane 1 do 1. Z małymi tam błędami, ale to jest chyba do przeżycia, co? Tak mi się wydaje. Okej, gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Dobra, wychodzimy stąd. Mam nadzieję, że to jest wszystko ogarnięte. Tam żadnych skrzynek dodatkowych nie było, więc spoko. Dobra, zamykam to. Udało się ogarnąć. O kurczę, on tutaj był? Gratulacje, wykonałeś kolejne zadania. Brawo, już niebawem odzyskasz Lucy. Słuchajcie, patrzcie, jeszcze tabliczka tutaj została wyznaczona, jakaś napisana do mnie. Dobra, wracam do domu, słuchajcie, wracam do bazy, bo tam jest trochę, czuję się chyba najbardziej bezpiecznie.
No i będziemy musieli wykonywać chyba jeszcze jego zadanka. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach już niebawem. No i co? Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, bo naprawdę dzisiejsza przygoda była całkiem, całkiem. Ja lubię te nie wybierz złego, coś w tym stylu. Z tej serii takie rzeczy robić. Wow, gdzie ja jestem? Kurczę, jak ten świat wygląda kozacko, wow. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Ja spróbuję wrócić jakoś do domku, żeby... O nie, o nie. Nie, tylko nie gaz, błagam. Tylko nie gaz, ta. Wszystko tylko nie gaz. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. I właśnie, mamy zarąbistą zbrojkę. Słuchajcie, dajcie mi znać, co o niej sądzicie, czy ona jest całkiem dobra, bo sam do końca nie wiem. Musicie mi, liczę na waszą pomoc, bo tutaj naprawdę jest tyle rzeczy nowych, więc chciałbym, żebyście mnie wsparli, napisali cokolwiek wiecie na temat tej zbrojki. W ogóle jak ją się kraftuje, nie mam zielonego pojęcia. Dzięki za uwagę, jestem matrunerpl, widzimy się w kolejnych filmach. Eldorado niech będzie z wami, pa pa!